Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Krzaku i w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, nowa giereczka, która była za darmo na PlayStation cztery, Fall Guys Ultimate Knockout. Jak dobrze pewnie większość z was wie, z was wie, co to jest za gierka, ponieważ dość popularna się ostatnio stała. Jest to sześćdziesięcioosobowy Battle Royale, w którym to fajnymi postaciami musimy po prostu wygrać. Tak więc co tutaj my mamy? Moi drodzy, pulpit główny, możemy zaprosić znajomych, grać razem lub można samemu grać. Następnie możemy sobie tutaj zmienić stroje, kolorystyka, wzór, e, twarz póki co mam jedną, jakieś dodatkowe stroje e, i dół od stroju. Ja jestem ubrany sobie, moi drodzy, w takiego kaktusa. Theatrics to jakieś ruchy, które możemy sobie robić i tak dalej. A czekajcie, coś tutaj dodali. Celebracja nie. Celebracja jest, ale jeszcze nie udało mi się zobaczyć, jak ona jest. No i tutaj jak gramy, to zdobywamy sobie jakieś punkciki, jakieś monety kudos, za które możemy coś tam później sobie kupować. W tej chwili mam jedną koronę i jedenaście tysięcy dwieście siedemdziesiąt pięć tych kudosów. Mam level dziewiąty, za chwilę będzie dziesiąty i dostanę wtedy tysiąc kudosów. No i następnie są za każdy level są jakieś tam nagrody. Bardzo fajna sprawa. No i tu oczywiście mamy sklep, za który jak widzicie można sobie właśnie kupować, wydawać te kudosy i tak naprawdę już teraz też mógłbym wydać, bo mam jedenaście tysięcy, ale to może w jakimś następnym odcinku. No i ustawienia, tu tak naprawdę nic ja nie zmieniałem, tak więc nie ma co czekać, gramy. Dash Doors, moi drodzy, jak to grać? No trzeba po prostu wiedzieć, przez które drzwi trzeba przejść. Na samym początku dwoje drzwi, para drzwi jest możliwa do łamania, później tylko jedne, więc ja tutaj spróbuję wiedzieć, które to są. Raz mi się to udało. O Jezu, ciężko, ciężko będzie. Gdzie ja stoję w ogóle? A, w pierwszym rzędzie jestem, super. Nie, to będzie niewiadome. No właśnie, to jest to. I zabawa się zaczyna. I zobaczcie, to są wszystko gracze. Oprócz skakania możemy jeszcze przytrzymywać innych, ale póki co robić tego nie będziemy. Wow, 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 spokojnie panowie. No i oczywiście u góry po prawej mamy napisane, ile osób się zakwalifikuje. Zakwalifikuje się tylko czterdziestu trzech graczy, więc na sześćdziesięciu, a ja jestem jakoś tak z tyłu stawki. A nie, zobaczcie, cały czas dwa, no i tu jedno.
Oj, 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 czy mi się uda? Dobra, udało. Nie udało mi się! Eliminacja, zobaczcie. Byłem czterdziesty czwarty. Dobra, jedziemy jeszcze raz. No i moi drodzy, z powrotem jesteśmy w Door Dash, czyli mam nadzieję, że teraz się uda, że nie będziemy czterdzieści, czterdzieści czwarci. E, no cóż, zobaczymy. Zobaczymy, co tutaj da nam się, uda nam się zrobić. Oprócz skakania możemy się rzucać i jeszcze chwytać innych przeciwników na R dwa, no ale to w międzyczasie podczas gry. trzydziestu dziewięciu kwalifikacja. Słabiutko. Dobrze. Gdzie teraz? Gdzie teraz? Tutaj. Dobrze. Jedziemy z nimi. Oj, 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 oj. O, tu już nie da rady, tu rozruś. No i znowu tu się zaczyna przepychanka. Z drogi, śledzie, z drogi. Tam paruba przede mną jest. Pięknie, teraz mi się uda na pewno. Oj, wstawaj szybko. Próbujemy chwycić kogoś jeszcze? Nie, dobra, jesteśmy. I to powinien być początek naszej gry, a nie czterdziesty czwarty. No i tak wygląda eliminacja. Cyk, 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 cyk. I zostało nas trzydziestu dziewięciu. Powiem wam szczerze, że ten cały Fall Guys to kojarzy mi się z takimi starymi e, chińskimi zabawami. Później to się przerodziło w europejskie Wipeout bodajże. Polską edycję również mieliśmy, no ale zdecydowanie to przypomina mi te stare chińskie zabawy, teleturnieje, co mieli. No i co? Mamy piłki, mamy kolory, jesteśmy podzieleni na, podzieleni na drużyny i musimy jak najwięcej piłek mieć po swojej stronie przed upływem czasu. Tak więc jesteśmy niebiescy. I jeżeli chodzi o takie drużynowe zabawy, to powiem wam szczerze, że nie zawsze one się udają. Dobra. No patrz, niebieski, a na żółtych działa. No co za leszcz. Dobrze. Cyk. Z bańki ją. Oj, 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 oj. Tu broni, bronicie panowie, bronicie. Dobra, to my atakujemy. Pięknie. Skakuj do... Oj, tu ile żółtych nam zabiera piłę. No co wy? Ej! Ała! Brońcie piłki, brońcie.
No, grając ze znajomymi jest o wiele łatwiej, o wiele prościej. Można się umówić, słuchaj, ja będę bronił, a ty idź walcz. I wtedy coś to lepiej wygląda. Ale jak samemu taki bez, bez drużyny, to słabo to wychodzi. Dawać mi tą piłę. Kurde, przegramy. Ale mają moc. Dobra, pięknie, jest jedna piła i trzeba ją tam bronić. I eliminacja. No tak, tak właśnie myślałem, że będzie. Tak więc jedziemy jeszcze raz. Dizzy High. No tu po prostu trzeba biec przed siebie, są obracane różne platformy, które przyspieszają nas w danym kierunku. Będą piłki, które będą nas atakowały. A trzeba dojść na sam koniec. No, jestem w trzecim rzędzie, słabo. Ale dobra, damy radę. Dobra, pierwszy etap jest zaliczony. Oj, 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 oj. Uda się, uda. Dobra, mamy kolejny etap. Oj, dlaczego się przewróciłem? czterdziestu się zakwalifikuje. Dobra, uda mi się chyba. Jeszcze kilku piłką na pewno dostanie. Ujujuj. Dobra, oj, dwunasty, okej, może być. No i teraz możemy sobie obserwować innych graczy. Tutaj koleżka jeden spadł. I round over. czterdziestu zakwalifikowało się do następnej rundy. Teraz mamy losowanie rundy. I co będzie? Door dash. No, trzeci raz już mamy te drzwi. Nie wiem, co im tutaj się te drzwi tak bardzo spodobały.
Drugi rządek. I jedziemy. dwudziestu dziewięciu się zakwalifikuje. To jest już dość trudne. Pięknie. Ole, gościa wywaliło. Ała. No i już tu się przepychanka zaczyna, no. No już będzie ciężko dostać się do trzydziestki pierwszej. Chociaż jest szansa, okej. O, pięknie wywaliło mnie trochę do przodu. Jest okej. Zobaczcie, przetrzymamy teraz gościa. <laughs> Jest pięknie. Czternaste miejsce. Widzicie, jedno złe walnięcie w ścianę i już, już jest koniec gry tak naprawdę. No i mamy rundę trzecią. I po koronę trzeba. Okej, tutaj owoce na nas będą spadały. Chyba raz tylko w tą grałem, rundkę. Ale jedziemy. Fall Guys. Trzeci rządek po raz kolejny. siedemnastu się kwalifikuje. Jest nas dwudziestu dziewięciu. Ajajaj, banan był blisko. Ajajaj, dlaczego ten arbuz musiał zmienić kierunek? Tak bym był pierwszy może. Dobra, uda się. Wow, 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 wow. Szesnasty, ale szczęście. To było szczęście. Jak ostatnio byłem czterdziesty czwarty na czterdziestu trzech, to teraz byłem jedno do przodu. Ku zwycięstwu! I teraz czas na rundę czwartą, jeżeli się nie mylę.
Block Party. No tak, będziemy wszyscy na jednej platformie i będą nam się tutaj przesuwać jakieś bloki. Trzeba po prostu nie dać się zwalić. Jestem po prawej stronie. Rozgrzewka jak najbardziej. Uhu. Zobaczcie, można kogoś trzymać, można kogoś zwalić w ten sposób. Ale teraz mnie trzyma! Mogłem go przytrzymać, cholerka. Najlepiej, moi drodzy, być na środku. I wtedy szybko w lewo albo w prawo. O, szybko, szybko! No tam ktoś... Aha, była jeszcze drugie. Dobra, myślałem, że tyle osób spadnie. Oj, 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 bym sam spadł. No, platforma trochę przyspiesza. Został jeden wyeliminowany. Oj, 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 oj. Dobra, dobra. No czasem jak się słabo przewrócicie, no to ta platforma was będzie pchała aż na same dno. No już coraz lepiej. Sekunda, pięknie. Ośmiu nas zostało. To teraz chyba będzie runda finałowa. Czy uda się zdobyć koronę Krzakowi? Piszcie w komentarzach, tak lub nie. O, co to teraz wymyślą? Aha, dojście do korony, która będzie się... która będzie latała w górę, w dół. Kiedyś prawie udało mi się ją zdobyć, ale niestety skoczyłem, chwyciłem, ale nie chwyciłem, tak jak powinienem, więc to było słabe. E, tutaj jest szansa, no jakaś tam szansa jest, mam dobry start. Zobaczymy.
O, tu ryzyko. O, ła, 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 ła. Pięknie mnie pchnęło prawie. Słabo, słabo. Jestem wręcz ostatni chyba. Nie, dawać mi koronę. No zobaczcie, tam jest pięciu, ja szósty, tu gdzieś tam. To mi poszło. Niestety, wygrał Bash Lucy. To my na odcinku powinniśmy tak skakać właśnie. Ale nic, moi drodzy, doszliśmy do finału, to najważniejsze, za trzecim razem. No i zobaczcie tu, jak wygląda punktacja. Mamy cztery rundy zaliczone, piąta niestety nie i dostaliśmy trzysta trzydzieści pięć kudosów, plus tysiąc za level i sto czterdzieści cztery gwiazdek, jeżeli chodzi o doświadczenie. Na jedenastym widzicie, że jakaś tam emotka do machania będzie. Tak więc, moi drodzy, zachęcam was serdecznie, fajna giereczka, żeby chwilę się odstresować, zagrać z przyjaciółmi. Tak więc serdecznie wam polecam. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Jeżeli wam się podobało, to nie zapomnijcie o łapeczce w górze, komentarzu i oczywiście subskrypcji, ponieważ jest bardzo dużo was oglądających moje filmiki, ale niestety nie wszyscy subskrybują, a nawet większość nie subskrybuje, tak więc po-, polecam i zachęcam. I do następnego, hejo!